Witam, witam serdecznie. A, tu nie widać, tu muszę być, tu muszę być. O! Teraz jestem dobrze. Teraz jestem dobrze, nie wiem, czemu to nie chodzi. O! Skoro jestem dobrze, to mogę tutaj zobaczyć. Kolejna partia. Kombinuj Pretender, białymi Ryś Rapport, czarnymi Timur Radżabow. 4 lipca mamy małe opóźnienie, ale jeszcze tam mi zostało parę partii, których nie pokazałem. Ryś tak, Timuś tak. Bez okularów widzę lepiej, nie wiem, co to się dzieje. Ale widzę lepiej. Czy mnie widać lepiej bez okularów, czy lepiej mnie widać w okularach? Proszę odpowiedzi pod filmem. O, może to okulary nie brudne są. Aj, przepraszam Państwa. To przez te kulinarne, tam muszę co chwila do kuchni biegać. Bo jak wiecie, jak się nagrywa film kulinarny, to się go całego nie nagrywa, bo jak się coś nie będę pół godziny przecież mieszał i mówił o potrawach rosnących na Węgrzech. No dobra. Lecimy dalej. Aha, hiszpańska. Hiszpańska. To już jest hiszpańska. Morphy proponował ruch. Kiedyś uważano za prawie, że zawsze trzeba robić. Od kilkunastu lat przestają robić D3. Może od 20. No i taki wariant. Przeszliśmy do wariantu Cordela z ruchem Andersena D3, goniec C6, DC6. Wymiana niekorzystna dla białych, daje lepsze szanse czarnym, pod warunkiem, że będą grały uważnie, nie będą się spieszyć i postawią na białopolowego gońca i na przewagę pary gońców. Koniś BD2. Tu chcę atakować piona E5, ale to tak na krótką metę. Tu nie bardzo może iść, bo jak pójdzie, to może mu trzepnąć, piony się zdwoją, króle się zdwoją i zrobimy ulubiony ruch Radżabowa, roszada z szachem. To jest ulubiony Radżabowa, więc zaczął od roszady. Teraz już można teoretycznie przyjść. Goniec D6. Pion obroniony. Tam koniś grał zbić. Wcześniej nie mógł bić, bo hetman szedł na D4 i było podwójne uderzenie z konika i na punkt F2. No, skoczek B3. C5. Bardzo dobry ruch. Przeciwnik ma czarnopolowego gońca. O tego.
To my stawiamy piony na czarnych polach. Jak piony stoją na czarnych polach, przeszkadzają gońcowi przeciwnika i naszemu. Kiedy stoją na białych, tylko naszemu. No to oj, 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 chcę wziąć piona, ale ten zauważył, <laughs> obronił. Ruch bez sensu, ruch bez sensu. Można by powiedzieć, że beznadziejny i kolejny ruch, no zafiksował, że ten nie zagra póki co C4 i nie rozwiąże problemu tych zdwojonych pionów. Ale pionów C nie ma jak atakować od frontu, więc specjalnie jest niegroźne. To trzeba umiejętnie bronić te piony. Te piony trzeba umiejętnie bronić. Tutaj grywano H6. Grywano H6, ten zrobił roszadkę. Nie będziemy H6 rozgrywać. Tam dawno grano, dawno grano. Goniec B2. Zaatakował drugi raz piona, podwiązka. Goniec jest kiepszczak. Goniec jest, ten też jest kiepszczak, ten stoi jak pion, ale ten stoi jak jako większy kołek. Koniec C4. Trzeci raz zaatakował. Ten nie broni. Obronił z nadmiarem. A4 i goniec H5. Żeby nie czekać na H3, utrzymać związanie. Biały póki co sztucznie się rozwiązuje. Broni konisiem po raz trzeci. Hetman E3. Hetman może wrócić, już nie musi bronić piona. Król H1. Biały nie ma aktywnej gry, a czarny powolutku dojdzie do F5 albo A6, B5. O, na razie póki co F6. Oczywiście, że tak, kolejna bariera dla tego gońca. O, to o. Ten na D6 jest taki, no może taki jaki jest, ale ten goniec go nie może bić, bo wtedy będzie miał dojście do D5. Broni dwóch ważnych pionków, nic specjalnego się nie dzieje. Wieża G. Wygląda na to, że biały chce atakować. Tu, tu i tu. No to goniec F7, żeby tam nie przeszkadzał. I H6. No i dwa razy zaatakował. Dwa razy skontrolował pole G5. I nagle, jak grom z jasnego nieba, no trzeba było grać H4, oczywiście dopiero G5. Od razu G5. Młodzi ostro grają. Trzeba wziąć. Po HG5 było gorzej. Tu się linia otwiera, wieże będą grały. I jak grom z jasnego nieba przegrywający ruch. Niepoprawna ofiara figury. Niepoprawna ofiara figury. Można było wtrącić tu, jak się bierze materiał. Warto wtrącić.
Ale można też było zagrać tak jak zagrał. No trochę mniej dokładnie, bo ten koń jest jednak groźny. Wieża G5. No, zdwoi wieżę. Wyraźnie zdwoi wieżę. A teraz chcę z gońcem zbić na C4. Wieża G1. Nie ma co kombinować. Prymitywnie obronił gońcem piona G7. I proszę bardzo, kombinujemy jak Timur Radżabow. Czy ja to mogę zmniejszyć? Ok. Ale nie za wiele. A jeszcze troszkę muszę. O. Idealnie się zmniejszył, kiedy czas się skończył i poszedł hetmanem do ataku. Na G7 nie grozi, nie puszcza białego hetmana na H6, na G5 go nie puszcza. I teraz trzeba było bić skoczkiem na E5. I z jakąś tam rekompensatą. Ruch w tekście, czyli wieża, znaczy skoczek D2. Bo chcę przez skoczka skorzystać z tempem rzucić, jest zbyt zwolniony. Kolejna figura idzie i do ataku na punkt H2, i do obrony punktu G6 w razie czego F4. Tu lepsze było oczywiście skoczek F3, jeżeli hetman H6. I pozycja białych się trzyma. 2, 4, 5, 2, 4, 6, 7. No. Dwa piony są. F4, kolejne osłabienie. Rozbija też łączność między, ale to jest to próba otwarcia gońca. Próba otwarcia gońca. Można było grać wieża H6. Można było tak grać. Zagrał wieża G6. No, przykrywa punkt G7. Likwiduje wieżę z linii G. Obroniona. I teraz grozi wieża bije G1. Nie będzie mógł bić skoczkiem, bo skoczek związany. Królem nie za bardzo. I nie można to przykład wieża bije F7. I czarne wygrywają. Nie można wieża bije F7. Wziął piona. No ale piona wziął, ale gońca nie otworzył. Kombinujemy jak pretendent. Czas start, a ja łyk kawy.
No ja łyk kawy. Czas się Wam, kochani, skończył. Wymieniamy wieżę. W obronie to, a wymieniamy, redukujemy materiał figurowy. Dodatkowo wymieniamy bardzo aktywną figurę przeciwnika. Tu gdyby nam się udało jeszcze tę wieżę włączyć, byłoby pięknie. Teraz chcemy zbić na F3 dwa razy. Teraz proponujemy wymianę hetmanków. Lepiej było pchnąć piona na E6. Po hetman E3 los białych jest przesądzony. Przesunięcie gońca powoduje, że goniec blokuje piona. Goniec blokuje piona. I proszę bardzo, kombinujemy jak pretendent Timur Radżabow. Myślę, że wszyscy, kochani, znaleźliście wieżę F8 z zamiarem zbicia wieży obrońcy skoczka G5, którego potem goniec z hetmanem skasują. A tu jest niegroźne. I tu taka pułapeczka. Tiu, tiu, tiu i tiu. Więc spokojnie likwidujemy najgroźniejszą figurę przeciwnika. Likwidujemy, on bije tu i ostatnie kończące uderzenie jak pretendent.
O, zrobił podwójne uderzenie na pioneczkę, na wieżyczkę. I nie wiadomo co grać. Wieża nie ma gdzie odejść, nie może. <clears throat> Po wymianie rzecz jasna zbije król i nie ma co, pion pada, nie ma co zrobić, a goniec, widzicie kochani, nie zagrał do końca partii. Za to struktura pionów lepsza, czarny gorsza, a ten pion, proszę, jaki wykonał awans olbrzymi, olbrzymia, słowa mi brakło, ale sobie przypomniałem i dziękuję za uwagę.